Lato minęło i nastał sezon jesienny. Z powodu COVID-u panowała lekka posucha, ale wszystkie zaległe serie zaczynają powoli do nas spływać. Część z nich pojawi się już w tym sezonie. No ja bardzo przepraszam, ale czy istnieje w ogóle potrzeba, aby komukolwiek przypominać o drugiej części sezonu To The Top? Wszyscy zainteresowani na pewno odliczają minuty do pierwszego odcinka, czy może raczej serwu. Tak więc, wszyscy kibice Hinaty i spółki, cieszcie się. Wasz głód niedługo zostanie zaspokojony. Yashahime jest kontynuacją kultowego anime Inuyasha. Tym razem główne role mają zagrać Towa i Setsuna, córki Sesshomaru oraz Morowa, córka Kagome i Inuyashi. Nowa przygoda, nowa akcja oraz nowe spotkania w fantastycznym świecie feudalnej Japonii. Pachnie to wyjątkowo apetycznie. Myślę, że każdy fan tego wspaniałego shounena, jakim jest Inuyasha, powinien rzucić się na Yashahime niczym Reksio na szynkę. Ogłoszenie remake'u Gdy zapłaczą cykady było dla mnie dużym zaskoczeniem. No bo bądźmy szczerzy, czy jest on komukolwiek potrzebny? Seria z 2006 roku była wspaniała. Studio Passion wpłynęło na bardzo niebezpieczne wody wysokich oczekiwań. O wiele bardziej bym się ucieszył, gdyby zapowiedziano remake Umineko, bo ten istotnie jest potrzebny. No ale nie skazujmy anime na porażkę jeszcze przed premierą. Może nowe cykady również uroczą nas słodziutką psychozą. Yuji bardzo lubi spędzać swój czas wraz z klubem okultystycznym. Gdy pewnego dnia członkowie klubu odnajdują przeklęty przedmiot i łamią pieczęć, atakuje ich tajemnicza, demoniczna siła. Yuji, nie mogąc inaczej pokonać siły nadnaturalnej, zjada przeklęty przedmiot. Jeden z palców Sakuny, demona, który ich zaatakował i tym samym zostaje jego żywicielem. Po tym zdarzeniu chłopak poprzysięga odnaleźć i zjeść wszystkie pozostałe palce demona, co umożliwi jego zniszczenie. Całość brzmi dość oryginalnie i zapowiada się na dość mięsne show. A jako że oryginalna manga wychodzi w Jumpie, jest szansa, że dostaniemy coś lepszego niż bezmózgą sieczkę. Czekam. Głównym bohaterem Kamisama ni Natta Hi jest Yuta Narukami, licealista przygotowujący się do egzaminów wstępnych na studia. Pewnego dnia spotyka Hinę, dziewczynę, która twierdzi, że jest Bogiem oraz że świat skończy się za 30 dni. Od tego momentu omawiana dwójka stara się jak najpełniej wykorzystać czas, który im pozostał. Może normalnie nie zwróciłbym uwagi na ten tytuł, ale za jego scenariusz odpowiada Jun Maeda, gość, dzięki któremu zobaczyliśmy Kanon, Clannad, Angel Beats czy Little Busters. Jeśli tylko PA Works nie popełni tych samych błędów co przy Charlotte, to jest szansa, że dostaniemy tytuł, który zostanie w naszej pamięci na lata.
Ile to już wiosen minęło od pierwszego sezonu Mahouki? I w końcu, po tym długim czekaniu, dostajemy dalsze przygody Tatsuyi i Miyuki. Tym razem licealistom przyjdzie szukać odpowiedzi na pytanie, kto lub co atakuje uczniów i pozostawia ich kompletnie wyssanych z krwi. A rozwiązanie tej tajemnicy nie będzie proste, gdyż tym razem poza oczywistym przeciwnikiem na scenie ma pojawić się ktoś trzeci. Oj, stęskniłem się za akcją rozgrywającą się w alternatywnej wersji Japonii, gdzie magia i technika stanowią dwie strony tej samej monety. Czasami to nie destynacja podróży jest jej celem, a podróż sama w sobie. Nie mając żadnego konkretnego celu, pewna wiedźma przemierza świat, zapisując karty powieści, jaką jest jej wyprawa. A gdy ta podróż się zakończy, wiedźma wybierze sobie uczennicę, której celem będzie powtórzenie cyklu swojej mistrzyni. Strasznie to enigmatyczne, ale przygoda, okruchy życia i fantasy to mieszanina, którą bardzo lubię. Może być dobre. Adaptacja trzeciego webtoona z tak zwanej Wielkiej Trójki nie mogła zostać przeze mnie pominięta. Wiele osób czeka z wypiekami na Noblesse, ale po wyjątkowo pociętym i średnim God of High School moje oczekiwania są raczej mizerne. Nie chcę skreślać tytułu jeszcze przed premierą, ale jeśli Crunchyroll zamierza znowu zrobić to, co zrobiło z licealnym bogiem, to wolę darować sobie to anime, a mam przeczucie, że tak właśnie będzie. Cóż, sprawdzę przynajmniej pierwszy odcinek. Ambicją Nasy Yuzakiego jest dołączyć do programu amerykańskiej agencji kosmicznej. Ale życie rzadko układa się po naszej myśli i Nasę potrąca samochód. Na szczęście ratuje go tajemnicza nieznajoma, a on w tej samej chwili wyznaje, że chciałby się z nią umówić. Nieznajoma zgadza się, ale tylko pod warunkiem, że się pobiorą. Tak zaczyna się ich dziwne życie małżeńskie. Ten opis brzmi co najmniej niezwykle. Rzucę okiem na pierwszy odcinek. Może być dobre. A jakie anime wy macie w planie obejrzeć? Piszcie w komentarzach. Mile widziane również 2-3 słowa, dlaczego zamierzacie obejrzeć właśnie ten tytuł. Jeśli się w czymś machnąłem, wybaczcie. Wiele z tych serii to dla mnie nowość. W tym miejscu...
Nie znasz tych serii, a mimo to o nich mówisz? Skaranie Boże! Jak ja byłem w twoim wieku, przynajmniej wiedziałem, o czym mówię.
Co? Kim ty jesteś? Coś ty w ogóle za jeden?
Jestem Papa Wołk, ale możesz mi mówić dziadku. Jestem manifestacją twojego zaawansowanego wieku.
Jakiego zaawansowanego wieku? Wciąż jestem młody i piękny.
Już niedługo wnet zaczną się u ciebie postępujące zakola, nawracające bóle pleców oraz problemy ze wzwodem.
Nie mam żadnego z tych problemów.
Jeszcze ich nie masz, synku, jeszcze! I wy tam, młodzieży przed telewizorkami, zróbcie staruszkowi przysługę i kliknijcie łapkę w górę. Do następnego razu.